Widzowie kochani, w pierwszym vlogu po bardzo długim czasie i pierwszym w tym roku. No więc kosimy zboża i ruszamy z tematem. Trzeba podczepić przyczepę, bo traktor rozprzęgnięty jest. Tak to wygląda. Kosimy dzisiaj mieszanki. Wczoraj zaczęliśmy. Dzisiaj, miejmy nadzieję, dokończymy. Zobaczymy, jak to będzie. O, traktor, którym teraz jadę, to jest John Deere 6420. Z przyczepką taką, jak widzicie. Będziemy robić. Dobra. No i jedziemy na pole. O kurwa. Ale bym lipę odwalił. O kółku zapomniałem. No dobra. Dobrze, że sobie przypomniałem, bo by o cholera by było. Nie wiem, czy to jest dobrze w ogóle ustawiona ta kamera. Czy dobrze widać. No wyjdzie w praniu, najwyżej będę coś montował. Zobaczymy. W ogóle chyba zrobię ten vlog trochę zlepek. Nie będę was zanudzał, jak będziemy czekać na zbiornik przecież. Jedziemy. No wczoraj wykosiliśmy chyba no niecałe 3 hektary mieszanki. Dzisiaj nie wiem, ile to tego będzie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie będzie psuło. Że będzie git. No i lecimy.
Tutaj jest przekoszone, żeby był przejazd dobry. A po pszenżycie to już się ciągnie ta słoma normalnie, bo jest większy popyt. No tu w miarę chyba pszenżyto nieźle na razie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Jakby no tu się wymiesza to zboże, ale to i tak będzie na paszę dla świn, więc to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że nie brzmię jak głupio, bo ja sam jestem jakoś krytycznie nastawiony do własnego głosu, szczególnie na filmach. O, tutaj właśnie wczoraj już trochę kosiliśmy, ale się dzień skończył. Nie było czasu. Zobaczymy. Jak tu stanąć, żeby było dobrze. Nie wiem, czy ta burta jest zamknięta, zaraz pójdę, sprawdzę. Tu będzie obracał, to żeby na uwrociach ten nie przypieprzył traktor. No i dobra. No ogólnie no to mieszanka słabo sypie. Nie wiem, jakoś tak wypalona jest w połowie. Zobaczymy. O, dobra, zamknięta. No to na razie robię cięcie. Wrócę do was, jak będzie sypać.